A jeżeli chodzi o wciskanie ludziom kitu, no to materiał ląduje na YouTubie. Błagam z tego całego podcastu naszej 3-godzinnej gadki, powiedzcie mi, gdzie my wciskamy kit. Jak gdzieś mówimy nieprawdę, słuchajcie, jak ja chętnie to przyjmę na klatę. Powiedzcie mi, gdzie ktoś z nas gada jakiekolwiek bzdury, no nie? To ja bardzo chętnie to posłucham.
Do zobaczenia w sądzie, Kiszmanie!
Czas, by Cezar wziął sprawy w swoje ręce. Kości zostały rzucone. Ale jak to jest? Proszę, mógłbyś się odsunąć.
Witam wszystkich na rozprawie sądowej 327, w której oskarżony Kiszak, Arkadikuss, Bonkol i Dobrodziej posądzeni są o kłamstwa i udawanie ludologów. Ale rozpocznijmy od przedstawienia dowodu numer 1.
Powiedzcie mi, gdzie ktoś z nas gada jakiekolwiek bzdury, no nie? To ja bardzo chętnie to posłucham.
Specjalne. Oprócz tego to wszystko jest okraszone tym humorem Mario, tym uniwersum, że Bowser zawsze ci ucieka, zawsze go gonisz i zawsze porywa ci swoją ukochaną.
Absolutny stek bzdur! Przecież Mario w Mario RPG walczy z mieczem. Bowser jest częścią drużyny, tak samo jak Peach. Wymyśliłeś sobie to, bo myślałeś, że to klasyczna historia Mario. A prawda jest taka, że nawet gry nie włączyłeś, bo gdybyś włączył, to po pierwszych 5 minutach zrozumiałbyś, że nawet jest żart z tego, że tym razem fabuła nie będzie o porywaniu księżniczki.
To Bowser's Keep to rescue Peach. But just as he was about to save her, a giant sword
W Mario RPG nie ratujemy Peach, a Bowser nie jest naszym wrogiem.
Bowser zawsze ci ucieka, zawsze go gonisz i zawsze porywa ci swoją ukochaną.
Tak.
Przyjemnie mi się gra, zamierzam grać dalej, mam już chyba z 10 godzin, tam no z 10 może nie, ale...
Z 8 godzin mam.
To jest karygodne, że próbujesz robić recenzję gry, a nawet nie raczyłeś jej włączyć. Pff, Bonkol! Należy ci się dożywocie.
Super Mario RPG jest tak naprawdę odnowioną wersją starego Mario, które wyszło chyba na SNES-a.
Wyszło chyba na...
Mało tego, opowiadasz o Mario, jesteś ludologiem, ekspertem, a nie wiesz, że gra była wydana na Super Nintendo.
Wyszło chyba na SNES-a.
Jak śmiesz kreować się na eksperta?
Cóż, wydaje mi się, że sytuacja jest w tym wypadku klarowna. No więc, Bonkol, uznaję cię win... Przeciw! Wysoki sądzie, absolutny bełkot. Bonkol wyraźnie mówi, jak wygląda uniwersum Mario. Nie wypowiada się tutaj o Mario RPG, aczkolwiek w tym kontekście moglibyśmy się pomylić. Całe zdanie rozpoczął od tego, że mamy tutaj uniwersum Mario i próbuje nam opisać samo uniwersum.
Tym humorem Mario, tym uniwersum, że Bowser zawsze ci ucieka.
Tym uniwersum, że
I nie zapominajmy, że było to 3-godzinna sesja, w której mógł troszeczkę się zaplątać w swoich słowach, ale ewidentnie słychać, że chodzi o opis uniwersum Mario, gdzie faktycznie Bowser prawie zawsze ucieka. A jeżeli chodzi o wiedzę retro, że chyba był ze SNES-a, no przecież wyraźnie słyszymy, że Bonkol mówi, że jest to SNES. A dlaczego powiedział chyba? Ponieważ musiał szybko wyciągnąć z rękawa jakąś wiedzę, ale przecież powiedział dobrze, a to, że się troszkę zająkał czy potrzebował pauzę, aby zebrać myśli, to nie jest żaden dowód na to, że nie jest ekspertem czy ludologiem. Wygląda na to, że sprawa jest o wiele bardziej zawiła, więc myślę, że ława przysięgłych w komentarzach na dole zadecyduje, czy jest winny, czy niewinny. A teraz pokażmy dowód numer 2.
Nawet nie wiem, co decyduje o tym, co jest w kategorii danej.
<laughs> Nie mam pojęcia, stary.
Jacyś krawaciarze, wiesz, ktoś, na kogo nie masz wpływu, ktoś, kto w ogóle nie wie, że ty
Okej.
Wybierają sobie najpopularniejsze.
istniejesz, po prostu wiesz. Jest sobie komisja, nie?
Okej, czyli jest jakaś komisja, która nie wiadomo skąd się wzięła i kim oni są, jaki mają background.
Dokładnie.
Okej, rozumiem.
Wybierają 5 tytułów w każdej kategorii, elo, nie? I pogódź się z tym.
Okej. Czyli nie było żadnych preeliminacji na zasadzie, że ludzie jakoś na to głosowali, tylko jest sobie tam piątka ludzi na przykład.
Nie, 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 nie.
Okej.
Nie, nic.
Jak możesz powiedzieć, że nie masz pojęcia? Przecież jesteś ludologiem i ekspertem, którego oglądają tysiące ludzi. Nie wiem. Ludolog.
Nawet nie wiem, co decyduje o tym, co jest.
<laughs> Nie mam pojęcia, stary.
A na dodatek mały Dikus zaczyna wymyślać, że są to krawaciarze.
Jacyś krawaciarze, wiesz,
Że jest to jakieś zebranie Illuminati, którzy tylko chcą pieniędzy w garniturach. Żałosne, bo nieprawdziwe.
na kogo nie masz wpływu, ktoś, kto w ogóle nie wie, że ty
Okej.
Wybierają sobie najpopularniejsze.
istniejesz, po prostu wiesz.
Jak ludzie nie głosują? Co to za bzdury? Absolutnie wymyślacie teraz. 10% głosów jest publika. Jest cała kategoria faworyt publiczności, który jest tylko z głosów publicznych.
To są bzdury, wymysły, a przede wszystkim stawiają w złym świetle nagrody, które są bardzo sprawiedliwe. 100 najbardziej influencerskich i najbardziej popularnych mediów o grach zebrało się z całego świata. Mamy z Polski CD Actions czy gry online, mamy również z Filipin, z Chin, krajów w bród. Wszyscy oni się zebrali i każdy zaproponował swoje pozycje. Od wygranej po złoty, srebrny medal, brąz. A wszystko to jest totalnie sprawiedliwe i nie ma tutaj żadnego Illuminati.
Bo dużo smutnych ludzi ze zmarszczonymi brwiami siedzi nad tym i oni.
Mhm.
Wygląda na to, że sprawa jest jasna. Koledzy nie mają zielonego pojęcia, jak działa Game Award. Uf, no cóż. Obrona? Czy chciałbyś coś dopowiedzieć? Wysoki sądzie, nie rozumiem. Nie rozumiem, jakie są zarzuty. Przecież Arkadikuss dokładnie powiedział tak, jak jest. Przecież krawaciarze, chodzi o korporacje i tak, to te 100 mniemanych mediów to właśnie korporacje. Więc tak, dokonują wyboru krawaciarze.
Okej, czyli jest jakaś komisja, która nie wiadomo skąd się wzięła i
Mhm.
Mało tego, Dobrodziej dodał, że jest komisja, która nie wiadomo skąd się wzięła. No bo faktycznie tych 100 wybranych mediów, kto to wybrał i dlaczego to wybrał?
nie było żadnych preeliminacji na zasadzie, że ludzie jakoś na to głosowali, tylko
I faktycznie nie było żadnych preeliminacji. A 10% to tylko mała kropla w morzu, nieznacząca. Więc tak, faktycznie my nie mamy wpływu na grę roku, bo o tym właśnie koledzy rozmawiają, a nie o faworycie publiczności. Cóż, wygląda na to, że mamy kolejny nierozstrzygnięty dowód. Myślę, że czas przystąpić do najważniejszego dowodu. Do dowodu numer 3.
Alan Wake jest tragiczny, naprawdę. No, jest fajne przechadzka po galerii sztuki, ale jeśli bierzemy to w ramy medium, jaką jest gra komputerowa, no to Alan Wake jest naprawdę mierny i przy nim Invincible przynajmniej nie ma kryzysu tożsamości i nie jest rozciągniętym płótnem na bardzo dużej ramie.
Nie udaje, że to robi, tak?
No w sumie to się zgadzam. Nie mam nic do powiedzenia. Tak, zgadzam się.
Wygląda na to, że absolutnie się zgadzam. No nie mam żadnych zarzutów ani nic do powiedzenia. To jest po prostu fakt absolutny. Cóż, wygląda na to, że wszyscy się zgadzamy i że Alan Wake faktycznie jest walking simulatorem. I na 100% ława przysięgłych w komentarzach nie będzie miała żadnych zarzutów, dlatego że my nie lubimy Alana Wake'a, prawda? Prawda?
Brzydkie lokacje? Już mi brak słów, bo to najlepiej wyglądająca gra w tym roku. Zagadki są. Rozwiązywałeś rymowanki, szukałeś kodów do komputerów.
Nudne dialogi serialowe po 20
<laughs> Chyba nie. 20 minut? Kolejna bzdura.
lat.
Narracja sztos, ale trzeba ją zrozumieć. Wszystko się spina i łączy. Było to słabe, bardziej pasujące do reklamy wibratorów.
Dla gejów.
Montaż za bardzo.
Nieśmieszne.
Mentalnie to ty jesteś w przedszkolu.
It's time someone gave me a straight answer here.
Hej, mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałem wam przekazać. A jeżeli nie rozumiecie, to ja oczywiście przeliteruję wam dokładnie. Na pewno już w komentarzach ktoś mi napisał, jakie to nieśmieszne wszystko, jaki w ogóle jestem atencjusz, że robię dramę, że próbuję jakoś zdobyć tutaj wyświetlenia, bo Kiszak coś powiedział i rzucił rękawicę i ja to podniosłem. Wiecie, czemu mój kanał nazywa się Cringe Nation? Bo robienie YouTube'a na poważnie i branie tego tak naprawdę na poważnie, samego siebie branie na poważnie, uważam za cringe. Uważam za to prawdziwy cringe. Dlatego nazwałem ten kanał jako taki mechanizm obronny. Cringe to cringe, no to róbmy cringe, nie? Czyli robimy po prostu YouTube'a, no. Sam też nie uważam się za atencjusza, uważam się raczej za osobę, która jest... Dobra, no widzicie, to właśnie zaczyna się ten cringe, bo mówię na poważnie, nie? Że uważam się za takiego trochę artystę, że tworzę jakiś rodzaj taki, no nie wiem, takich sketchy, jakiś rodzaj takich małych filmików, krótkich mediów. No i na te media ja po prostu lubię się tym dzielić i lubię czytać wasze reakcje. Jestem zaintrygowany, co ludzie o tym wszystkim myślą. Czasami się oburzają, czasami są weseli. No jakby to jest to, co chyba artysta lubi robić, nie? Czyli tworzyć jakąś sztukę i chce oglądać tą reakcję i to otoczenie, jak reaguje na to. No więc tym się też zajmuję hobbystycznie. Robię sobie filmiki na YouTubie na zwałeczkę, no, na bekę, dla śmiechu. A o co chodzi z rozprawą sądową, adwokatami? <laughs> No przecież to chyba oczywiste, nie? Że jest super łatwo wziąć jakiś fragment z jakiegoś filmiku, tym bardziej 3-godzinnego, wziąć go, można go zmanipulować tak naprawdę w edytorze, można zmienić, jakby nie wiecie, czy ja tak też naprawdę nie zmieniłem coś w tych klipach.
Co myślicie o grach, które nie trafiły na plebiscyt ze względów politycznych, czyli Hogwarts Legacy?
Jeżeli kogoś się już po prostu nawet za mordę nie lubi, nie? Po prostu nie lubisz Kiszaka, bo ma wąsa jak villain.
Hogwarts Legacy nie było nominowane w żadnej kategorii?
Na The Game Awards.
Nie było, ale w Game Awardsach nie pojawiło się nigdzie.
Hogwarts Legacy do... Okej.
Wiele osób z ustawień domyślnych ma po prostu, że cię nie lubi, no nie lubi cię. Nieważne co powiesz, czy powiesz to ładnie, powiesz konkretnie, ktoś się zawsze do czegoś przywali, bo będzie tego szukał, nie? Jeżeli naprawdę będziecie szukać czegoś w tym filmiku, żeby się do tego przyczepić, to się przyczepicie, no. A jak na YouTubie kogoś nie lubisz, no to mega łatwo jest po prostu, wiecie, wyciąć jedno słówko i się przypierdolić. Ja sam codziennie się borykam właśnie też z takimi komentarzami, które gdzieś tam próbują coś wychwycić i oglądają mój filmik po prostu milimetr po milimetrze, sekundę po sekundzie i próbują znaleźć jakiś błąd, żeby mi go wytknąć w komentarzach, bo źle.
Powiedziałeś. Ble.
A prawda jest taka, że ja często mówię głupoty, prawda jest taka, że często się mylę, bo jestem tylko jednym kolesiem, który ma po prostu dużo gier i sobie o nich gada na YouTubie. Ja nie jestem żadnym profesjonalistą, ani nie jestem żadnym ekspertem. Natomiast dziwi mnie to, że tak dużo ludzi bierze to wszystko na poważnie, co jest cringe'em, no to jest cringe, że tak się zesrawacie w komentarzach wszyscy o jakieś pierdoły, no. Bo koniec końców moja opinia jest opinią subiektywną. To jest tylko i wyłącznie moja opinia na moim kanale i są osoby, z którymi ja się mega nie zgadzam w wielu kwestiach. Na przykład nie zgadzam się z Kiszakiem, on nie lubi Robocopa i uważa, że jest słabą grą. I spoko, ma prawo jej nie lubić. Ja ją na przykład lubię, bo to jest moja osobista opinia, mój smak, mój gust. Ale to wcale nie daje mi prawa tego, aby cisnąć Kiszaka w komentarzach, bo szanuję kolesia, robi świetne filmiki, wszystkich z panelu tak naprawdę oglądam, subuję i uwielbiam ich filmiki. Oprócz tego typa, nie? Bo kurwa, ja w ogóle nie lubię Alana Wake'a, co za kurwa typ, nie? A mam wrażenie, że sekcja komentarzy to jest miejsce, w którym ludzie próbują na siłę zmienić mi zdanie i udowodnić mi za wszelką cenę, jak to się mylę we własnym guście. <laughs> A koniec końców to my na YouTubie tak naprawdę próbujemy tutaj zrobić tylko i wyłącznie rozrywkę dla was. A jak wam się podobał ten filmik, to zostawcie jakiś komentarz, czy tam lajkusa, subujcie. Do zobaczenia na kolejnym filmiku i trzymajcie się cieplutko, koledzy.